We got a job to do. Those nukes? It's Misfit. Let's go talk about it.
No dobra. Mimo że nas osaczyli Rosjanie, to i tak idziemy dalej misję. Bardzo logiczne działanie. Zamiast się skontaktować, nie wiem, może radio nie działa. Ale ja bym raczej nie ryzykował dla nuki, to niby nuki, ale i tak bym raczej chyba nie ryzykował. Weźmy ich ten. Chyba że to nasi. Nie, no nasi, bo co. I nie mogli nam pomóc.
Oh my God!
Logiczne. Po raz kolejny very logicznie.
Russian transport!
To bardzo logicznie roz-, rozpracowany tryb.
Holy fucking shit! Oh, we can't go through them. No way, no how.
Enemy units down there setting up. Airdrop rules out a straight route.
So what the hell's going on here?
They're here for the same reason we are, Sergeant.
Are we at war with Russia now? Is that what's happening?
Were you fired upon?
Yes.
Doctrine says you can return fire if fired upon. That's not war. Not technically. Do you understand what I'm saying?
Yes, sir.
Nie.
I'm saying we need to get there first. You think the Russians are here just because? They're covering their asses. We know they're working with the P L R. Now let's move it out.
Yeah, okay. Yeah, we're just gonna finish one war by starting another. That is our fucking standing. Montez, you heard the order.
<laughs>
Let's go!
Mnie też się ten pomysł podobał. Właśnie o tym mówiłem. Montes zawsze ma dobre jazdy, jeśli to on był.
Can't go through them. No way, no how.
Fall in and prepare to move.
Ale zatrzymując jedną,
Troops.
znaczy kończąc jedną wojnę, zaczyna się drugą, no to nie ma to tamto po prostu. Wow, wow, wow. Mi Delphin Dive. Uh. O. Czyli miałem inną broń. I to dziesięć razy lepszą i celniejszą. Ale nie mogli mi dać jej od razu, mimo że była na jedynce. A ja już klękam. I delfin! Nie damy Ruskom pluć nam w twarz. Ale ich wybijemy. O, patrzcie. Nawet tak nie chciałem. Bo nie umiałem. Beczka z paliwem. Jak dobrze widziałem. Ale nie wybuchający. Dobra, trzeba przeładować. Nie wiem, kiedy on to przeładował. O, patrzcie, nie wiedziałem, że tak już.
Coming in over the ridge!
Gdzie?
Suppressive fire! Hold your sectors!
Ciśniemy! Try, ty, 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 ty. Chowamy się, nie try, ty, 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 ty. Opsi. Upsi daisy. Oh. Coś zawaliłem? A. To gdzie ja miałem się schować? Mm. No. Nic mi nie powiedzieli, nic nie mogłem zrobić, a miałem nie zginąć. No dobra, no, następnym razem zostanę tutaj i mam ich gdzieś po prostu. Będę ryzykował. Gdzieś tam z lewej kogoś widziałem. Trochę mnie przycięło. Nie gram na najniższych wymaganiach, na wysokich. Więc może czasami się tak zdarzyć. Pewnie zauważyliście już we wcześniejszej, że czasami przycinało. Zdychaj, gnojku. Teraz trochę mniej gadam, bo się chcę skupić na tym, co robię. Nie chcę już więcej.
Come on, gather in. Makovich, keep an eye.
Nie chcę ginąć po raz kolejny. Nie wiem, za kim mam iść. Mam za kimś iść, czy mam do nich iść? To idę do nich. Dwóch nie, tam jest jeszcze więcej naszych kolegów fajnych. No. Hello?
We have to get to the other side of the valley ASAP.
Nasz.
We have solid intel on Russian infantry moving in a northerly direction. They're tipping their hand to Kavrov's location. He's who we want. He's who we came for. We're bounding across to the next checkpoint. Understood?
Te? A jeśli zginę, to ciebie obwiniam.
Counterattack! Contact! Tree line to our front. Troops in the open. two hundred. Rapid rate.
Enemy behind cover! Front!
Yy, nie wiem, za jakim coverem oni są, ale... Doleć, doleć. Wow!
Two guys down! Tank! Enemy B M P!
Uu!
Get up here now! Hit him with A G!
Cztery.
Get over here!
Szybciej zmieniaj to.
All right, get him now, get him pinned down!
Ło.
Well done.
Dziękuję. W końcu mnie ktoś pochwali. Chyba ci Rosjanie, nie? Rosjanie trochę wypili dzień wcześniej, bo żeby mieć taką przewagę nad nami, a nie móc nas zabić, to musiała być ciężka noc.
Column movement, eyes open.
Przyjechał z tym, ile mu zajęło, żeby w nas zaczął strzelać.
Right. On me. Let's go.
O, znowu?
Mark the gun! Move right! Move right!
Spread out on the right flank, covering fire!
Dobra, na prawo. To nasz? Ale jeepek fajny. A kto kierował? To, to widocznie ktoś pilotem.
Light him up! Engaging!
Dobra, ja się tu schowam. Hmm, za mało, a może by się tak bawić.
Holy fucking shit!
From left. Jak? To nie nasi, znaczy to nasi. Co ty gadasz? No. Weźcie, zgincie. Przydałby się teraz czołg. Już nie mam granatów, bo bym sobie rzucił. A, to nasz. Ale tam właśnie tego chciałem. Tak naprawdę. Czy to jest papier? Wygląda jak papier. Mm. Skąd oni się biorą? O, o, ammo się skończyło. Ale mam drugą broń. Silniejszą dosyć. Więc będzie ciekawiej. A, teraz się nie zniszczy. Ale headshot. W końcu coś mi wyszło dziś.
Firing!
Gdzie oni jeszcze są?
Hmm?
Okay, we're good to go.
Tylko nie. No nareszcie. No i znowu to. Ten ruch. Idzie, idzie i wzrot. Idzie, idzie i wzrot. Z prawej? Oj, no, no biegnij! Co to opóźnione jest? I delfin. Może w ten tam, mam nadzieję, że tam jest paliwo. Szczerze mam taką nadzieję. Ale chyba nie przestrzelę. Więc to nie wybuchnie. Ale dużo tu łysych jest tych Rusów. O, kolejny łysy. No, chyba że te kaski tak śmiesznie wyglądają. Jakby łysiny mieli i nie nosili kasku. To ja się położę, panowie. Wyróbcie to, co trzeba. Dobra, już. Co? No strzelaj z tego działka, co? A, dobra, trafiony. No! I jak ja mam być pewien, czy ktoś żyje, czy ktoś nie żyje? Halo? Że tu nie mam pojęcia, gdzie strzelać. A, tutaj! No patrz. Bo tu jakaś broń była. O. Też trzy strzela. To jest to samo. Tak w ogóle, tylko że przez to, że ma inny celowniczek, to się inaczej nazywa. I nie wiedziałem, że to ta sama broń. Ale chyba ten celowniczek jest fajniejszy. Zostawię już sobie to. A tą sobie wezmę na drugie. O. Fajnie się zmieni. Ło! Ty! Jak on go nie przejechał?
We got contact.
Się zatrzymajcie. Stójcie. Jak ja go nie...
Trafiło go to? A kto to tam wie? Dobra. Jeden poszedł. Z hukiem bym powiedział. Dobra. Nie wiem, czy dostał, to wyglądało, jakby za nim wybuchło, no. Prawdopodobnie dostał. Chyba że nie. Zejdź. Teraz? No nareszcie.
I got eyes on infantry, advancing on our position. I see him! Blackburn, hold your sector!
Teraz postanowiłem, że chyba pobiegam sobie z bazuczką, bo fajnie jest. A i tak mam chyba nieskończoność ammo, chyba że już nie. Nie, już nie, przed chwilą jeszcze miałem. Chyba jak się trafia, to wtedy znikało. Mówię o tych czołgach, bo tak to jakoś nie znikało, jak nie trafiałem. A teraz jak trafiłem czoł te czołgi, czy co to było, jakieś samochodziki anty... znaczy pancerne, to zmniejszyło mi się ammo. No jestem tu, gadaj.
Sergeant Campo, sit rep.
Sir, we are not equipped to take on a Russian brigade. Maybe we ought to rethink this.
This is maneuver warfare, Sergeant. If you don't like it, you can go join the fucking Air Force. Gentlemen, you have never let me down before. Now I fully expect you to accomplish this task.
Absolutely, sir.
No, Steve, look, I'm sorry, but that is completely unreasonable. I have serious reservations about this task.
Sergeant Campo, Blackburn, push on as required.
That's fast air! It's not ours, is it? Shit! Did he see us? Did he see us?
Obviously.
Oh, he's doubling back. Holy fucking shit!
A, nie wiem gdzie biec. Uuu, schowałem się.
Can't do fuck all to that thing! Where are the stingers? They're in the vehicle! Shit! It's coming back again!
No ja. Jeszcze nie mamy Stinger. Dobrze, że te rury tu leżą wszyscy.
We're fucked! Stingers were in the lab! That was the last of them!
Nie, nie jesteśmy. Ja na pewno to przeżyję, nie wiem jak.
Then we get them. Come on, man, let's go! Hurry! Here it comes!
Aha, znowu nie trafił.